Siemacie ludziska, siemacie ludziska, jestem Juzeqq L S i witam was w kolejnym czwartkowym filmiku. Dzisiaj lecimy sobie z symulatorami, jak widzicie jesteśmy na aplikacji, czyli na mojej Motoroli, e, ponieważ dalej mam problemy z tym laptopem, ale to się dowiecie, znaczy problemy. No to wszystko się dowiecie w następnym odcinku, czyli w następnym tygodniu. E, dobra. I mówię, lecimy sobie z aplikacją. Postanowiłem sobie tutaj akurat e, polecieć z testem symulatorów właśnie aplikacja e, no, symulator wózka widłowego, for, Forwork, coś tam, nie pamiętam już do końca teraz nazwy. E, za, tak w ogóle zacząłem już nagrywać odcinek, ale musiałem przerwać z tego powodu, że mm, po prostu pokazało mi reklamę, tak? Zapomniałem internetu wyłączyć, więc muszę zaczynać wszystko od nowa. No ale trudno, już mi się nie chciało bawić z nagrywaniem od nowa tych wszystkich e, samouczków i tak dalej. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany aplikacją, można sobie pobrać, można sobie samemu przetestować. Dobra, rozpoczynamy start. Kariera. Magazyn Joy, pierwszy start. Forklift, o właśnie, to co widzieliście, forklift. Mm. No i właśnie tutaj ja mam też bardzo dużą styczność z tymi widlakami, więc dlatego też po prostu stwierdziłem, że nagram sobie ten odcinek. Dobra. Więc tak jak widzicie, tutaj może troszkę rozjaśnię. Po lewej stronie na dole mamy sterowanie, lewo, prawo, podnoszenie, opuszczanie wideł. Po prawej stronie mamy gaz, hamowanie i tył w jednym, pod jednym pedałem. Tutaj mamy, jak widzicie, e, cały maszt idzie do góry i idzie na dół po prostu. U góry po prawej stronie tutaj co nam mryga, to jest kamera. Tu jak widzicie mam idealnie ustawioną, to jest kamera wideo tak zwana, której w prawdziwym życiu nie ma. I mm, po prawej stronie u góry mamy przełączanie e, kamerką na te. O, to jest akurat też fajna sprawa, można tak popróbować pojeździć. W sumie no, nie, będzie, nie będę się tutaj bawił, bo tu też chcę pokazać jak najwięcej. I u góry po lewej stronie mamy takie coś, fork. Musimy zbierać takie dodatkowe punkty, żeby mieć. Musimy zbierać do, e, takie napisy. Dobra. Góra. Tutaj sobie podjeżdżamy. O, dobra. Pyk. Trochę mi to zeszło. To opowiadanie. O kurde, z tyłu nie zauważyłem, miałem tego słupka, rozwaliłem słupka. Nie wiem, czy to akurat wpływa na jakieś... Czy to na coś wpływa. Bo jeszcze do końca tej gierki nie testowałem, ale gierka, jak widzicie, jest bardzo ciekawa. I wyglądowo jest naprawdę bardzo przystępna, że ma się ochotę po prostu zagrać w to, prawda? No widzicie sami zresztą. Naprawdę polecam, gierka jest fajna. Dostarczone palety, jedna, liter fork. No, dwieście pięćdziesiąt punktów, nie jest źle. Dobra, pomiń. Zebrano paletę łupów. O kurde, osiągnięcie odblokowane. sto expa mam. <laughs> Dobra.
Rzadki świerk. Oho, ho. Nowe malowanie odblokowane, rzadki świerk. Dobra, kolejne wyzwanie. Ukończ w czterdzieści sekund, znajdź plakat bezpieczeństwa, zbierz fork w trzydzieści sekund. Dobra. Tak jak mówiłem, e, mam bardzo dużą styczność e, z widlakami, z wózkami po prostu z tego powodu, że e, no tutaj akurat my u nas na magazynie, magazynier ma po prostu widlaki, też się jeździ i tak dalej, bo to trzeba po prostu sobie wziąć i mm, przewieźć sobie czasem paletę i tak dalej z wodą. To po prostu też się tutaj spotyka się i się używa bardzo dużo, kurde, tego widlaka. Akurat, ale tu akurat w większości magazynier. O kurde, Giba Gibalski po prostu w ojcu Mateuszu. <laughs> Tak mi się skojarzyło. Dobra. A widzicie, tutaj mamy tak w ogóle gaziaka. My też mamy tutaj gaziaka akurat na, u nas na magazynie. Nie pamiętam akurat jaki model. Bo generalnie rzecz ujmując, myśmy generalnie mieli... O kurde, wjeżdżaj tu. Nie opuściłem pewnie. Tak, nie opuściłem, jak widzicie. Generalnie pracując, jeżeli pamiętacie, pracowałem na zakładzie, pierwszy to był ten install, na, jako C N C operator, no to tam były akurat wózki, e, no, e, ropniaki, nie, tak zwane, bo tam właśnie głównie generalnie właśnie dużo się przewoziło, dużo się jeździło, więc ropniak e, mniej chyba spali. No właśnie, najczęściej to były sztile. W drugim zakładzie, co pracowałem, to też tam były wózki, raczej nie było żadnych gaziaków, były tylko też e, ropniaki. Tam akurat był chyba Clark, e, Jale, tak się nazywał. I jeszcze dwa, ale to były boczne wózki, takie kurde obrotowe, boczne i tak dalej. Nowe malowanie blokowane, cukierek, unikat, o kurde. Dobra, kolejne wyzwanie. Co my tu mamy? Poziom trudności normalny. Zbierz fork, ukończ w minutę trzydzieści, znajdź plakat bezpieczeństwa, zbierz fork w dwadzieścia pięć sekund. Ohoho. Dobra, więc pierwsze co robimy? Pierwsze mamy podjechać pod którąś z tych palet, ją musimy przestawić. Dobra. O, tak wjedziemy, jest dobrze. Pyk do góry. Podjadę. Nie, forka do góry. Fork mamy zebrany. Musimy, gdzie to mamy przestawić? Powiedzcie mi szczerze. Aha, tam do góry, dobra. Kurde, pachołka strąciłem. Oj, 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 oj. Tutaj mamy troszkę trudniejsze zadanie, jak widzicie. Musimy to wyłożyć do góry, ale musimy, muszę się dobrze ustawić, żeby...
Żeby tego nie wydupić. Dobra, lecimy do góry. Do góry, do góry, ok. Teraz już trzeba powolutku, bo będzie się coraz bardziej gibał. O, ładnie. Pyk, w dół. Wyjeżdżamy, wyjeżdżamy. Czekaj, muszę troszkę podnieść. O, dobra. Fizyka jest naprawdę, kurde, jak w prawdziwym widlaku. Także to jest też, kurde, dodatkowy atut tej gierki, bo też jeżeli nie podniosę, nie podniosę hmm, troszeczkę tego, to nie wyjadę spod tej palety, więc to jest też dodatkowy plus dla tej gier, gierozy. Dobra, pyk. Do góry. Aha, tu mamy wstawić na dół. Dobra, w porządku. Tutaj mamy palety z jakimiś, kurde, cegłami. Takimi białymi, to są chyba pustaki bardziej niż cegły. Dobra. Pyk. Cyk, mamy to. Wyjazd. Podjeżdżamy pod K, weźmiemy sobie fork. No dawaj, dawaj, aha, nie wezmę forka. Dobra, trudno. Podjeżdżamy sobie pod tutaj. O! Udało się, dostarczone. Oho, ho, punkcików pięćset. Za litery fork, a mamy odjęte za kraksy. O kurde, pięćdziesiąt punktów za kraksy mamy odjęte. To troszkę. Zebrano paletę łupów. Epicki, specjalny, pięć. Nowe malowanie odblokowano. Dobra, więc sobie tutaj zakończymy. Mamy prawie, prawie no dziesięć minut, więc to nam powinno wystarczyć dzisiaj. Jeszcze na pewno do tej gierki wrócę, bo powiem wam szczerze, nie grałem w to, ale jest to gierka bardzo ciekawa. Yy, no może nie, niezbyt realistyczna, ale jak na symulator, naprawdę gierkę polecam. Można sobie pograć, kurczę, jeżeli ktoś lubi takie gry, takie trochę powiedzmy yy, symulatorowo-zręcznościowe, to gierka jest naprawdę fajna. Dobra, więc tutaj zakończymy. Dzięki wielkie, że byliście ze mną. Zapraszam na moje kolejne odcinki. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!